Tutaj mamy kwiecień czterdziesty szósty rok. Odbywa się wtedy pierwszy po wojnie pokaz mody w hotelu Polonia. Patronem jest magazyn Moda i Życie Praktyczne. Widać go tutaj, okładkę tego magazynu. Oraz partnerują, partnerami są firmy z Parterowej Marszałkowskiej. Hotel Polonia był jedynym nadającym się do zamieszkania w Warszawie wówczas. Przed hotelem ustawiają się błyszczące limuzyny, a dalej błoto. Przychodzi się więc w kaloszach i przynosi buty na zmianę. Przybywają tłumy. Choć stroje modelek to emanacja biedy. Co się, co tam pokazano? Kostiumy z tkanin z U N R A, przerobiona garderoba męska, kreacje z koca, obrusa i firanek, a do tego drewniane koturny, które były proste w produkcji. Mimo to ten pokaz cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku wychodzi pierwszy powojenny numer Moda i Życie Praktyczne. Proszę zobaczyć na okładkę. W tle widać ruiny Warszawy, ale na pierwszym planie mamy już kostiumy i płaszcze godne Diora, o którym mówiłam w poprzednim wykładzie. A w tym magazynie czytelniczki dowiadują się, jak postępować z produktami spożywczymi z U N R A, czyli jak użytkować mleko w proszku, kawę rozpuszczalną, sok w kartonie. To jest, są zupełne nowości, nieznane wcześniej. A w ubiorach królują przeróbki. To jest czas, kiedy ogłasza się, ogłasza się wiele konkursów dla czytelniczek, jak przerobić i pokazują swoje zdjęcia po przeróbkach. Za to mają atrakcyjne nagrody.